Polskie kluby w Lidze Mistrzów to raczej nasze tylko marzenie, ale jeżeli dodam Erlinga Haalanda oraz Kyliana Mbappé do polskiego klubu, to czy uda nam się Ligę Mistrzów wygrać? Przekonamy się już w dzisiejszym odcinku. Czy się uda? Jak to będzie wyglądało? Ile dwóch jednych z najlepszych napastników obecnie na świecie strzeli bramek? Na wszystkie te pytania odpowiedź znajduje się już w dzisiejszym odcinku. A więc w dzisiejszym odcinku Haaland oraz Mbappe zasilą szeregi Legii Warszawy, albo Legii Warszawa, tak jest chyba bardziej poprawnie, no i zobaczymy, czy z nimi w Lidze Mistrzów poradzą, so- poradzą sobie oni oczywiście lepiej. Jeżeli takie odcinki Ci się podobają, to zostaw łapkę w górę, subskrypcję, jakiś fajny komentarz oraz w komentarzu napisz, ile według Ciebie punktów zdobędzie Legia w dzisiejszym odcinku, jak to będzie wyglądało, a teraz już nie przedłużam i zapraszam Was oczywiście do odcinka. A więc tak, jesteśmy w naszej symulacji, jest oczywiście skład Legii Warszawa, która dzisiaj tutaj będzie grał u nas w Lidze Mistrzów. I zobaczmy skład Mbappe oraz Haaland na ataku, no i tych dwóch zawodników dzisiaj ma nam zapewnić wysokie osiągnięcia w tej Lidze Mistrzów. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tutaj daj Luquinhas, Kapustka, Eltim, Oje, Ojedele, Vinagre, nie wiem, czy dobrze, Pankow, Wszołek, Tobiasz. No i ławka wygląda jak wygląda, no raczej tutaj nie liczymy na innych zawodników, tylko głównie na ten atak. Zobaczmy nasz pierwszy mecz, który będzie z Monaco, czyli podobnie tutaj drabinką Barcelony będziemy grać, bo ich właśnie zamieniliśmy. No i teraz chwila prawdy, Monaco kontra Legia Warszawa i trzy do trzech Haaland, Zakaria, Haaland, Zakaria, yy, Mbappe oraz Enrique. Czyli mamy tutaj pierwszy remis, nie ma wygranej, no ale też reszta składu nie wygląda jakoś dobrze, ale to, co mnie cieszy, to, że dwóch naszych napastników zdobywa bramki, czyli no będą oni tutaj nam pomagać. Teraz Young Boysi, no tutaj uważam, że Legia mogła mieć szansę normalna, a tutaj znowu remis, Elia, Jurgen, Mbappe oraz Joel Monteiro, więc no drugi remis, no brakuje tej wygranej na pewno. Nie ma tego, na co byśmy na pewno tutaj liczyli, czyli w końcu trzy punkty. Bayern Monachium teraz, no tutaj to będzie ogólnie ciężko, no chyba że w takich meczach będziemy zaskakiwać. Wygrywamy, zaskoczyliśmy Haaland, Jędrzejczyk, Kapustka oraz Eric Dier z bramką. Boi to nie, nie wiem jak to się czyta z czerwoną kartką, no ale pokonujemy Bayern Monachium, czyli z taką formą idzie nam naprawdę o wiele lepiej, więc trzy pierwsze mecze za nami. Teraz klub chyba no dosyć słaby, więc to tutaj wydaje mi się, że pewny win powinien być. Jest znowu remis, Haaland, Turgot, więc no bez porażki, ale na cztery mecze, trzy remisy i jedna wygrana, no to jednak nie jest szczyt naszych marzeń. Zobaczmy sobie dalej, jak to wygląda w biurze. Jesteśmy na miejscu gdzieś piętnastym. Królem strzelców zawodnik Sportingu, który jest naprawdę wyśmienity, na nick niestety od nas. No i teraz Brest to chyba jest klub. Musimy tutaj w końcu wygrać. No nie możemy przegrać na pewno. Ojej, ten klub jest bardzo mocny w tych symulacjach, to trzeba sobie przyznać. No i przegrywamy pierwszy mecz. Na pewno spadają mocno teraz z, z w lidze. No i żebyśmy się nie okazało, że z grupy nie wyjdziemy. Teraz mecz z Borussią Dortmund, no musimy tutaj wygrać. Przegrywamy. Ojelde, Emre Can, Bayer, Bayer. No nie, no nie, no nie, no nie, no to tak nie może wyglądać. Na razie wygrana, trzy remisy, dwie porażki.
No nie jest to dobry wynik, nie, jest, nie jesteśmy na jakimś miejscu dwudziestym już, jesteśmy na dwudziestym siódmym, no to nam raczej dużo już no nie daje, no z Benficą jak przegramy, no to już jest koniec, nawet nie będzie tych playoffów. Przegrywamy, Aurnuses, Barreiro, no i tak się to kończy niestety, no jedna wygrana i to jeszcze z Bayernem Monachium takim składem. No nie jest to zbyt dobrze. Nie gramy kolejny jeszcze, to nie wiem, Atalanta Bergamo teraz, no może tutaj w końcu coś wygramy. Nie wiem, no widzimy, że Haaland i Mbappe nie pomagają Legii wyjść dalej. No i odpadamy. Czy to było jakieś, nie wiem, ostatnie miejsce w tabeli? Oby nie. trzydzieste pierwsze, no sześć punktów, najmniej miał Sturm Graz, bo zero. No trochę nam brakowało, no jakbyśmy dwa mecze wygrali, to byłoby lepiej, no ale tak to się kończy, więc próba numer dwa, no i miejmy nadzieję, że tam pójdzie nam naprawdę już lepiej. No i gramy drugi raz tym razem z Lombardią F C, czy Interem Mediolan. Legia Warszawa, musimy w końcu punktować. Porażka trzy do jednego, Mkhitaryan, Lautaro Martinez. Jeju, Mkhitaryan, no nie, no czemu tutaj Mbappe i Haaland strzelają dużo bramek? No przecież to się powinno tak dziać, no nie oszukujmy się, no. Teraz kolejny mecz, no tutaj klub chyba słabszy, więc może tutaj chociaż jakieś trzy punkty wlecą. Są Erling Haaland, Waweru, Mbappe, więc w końcu naszych dwóch napastników się przebudziło. Wygranych mamy tyle samo co w ostatniej symulacji, więc chociaż tyle, tam jeszcze były trzy remisy, więc no żeby te sześć punktów, no musi być przynajmniej te dziesięć, mi się wydaje, żeby było lepiej. Sparta Praga teraz, nasi sąsiedzi. Pokonują Haraslin, Vinagre, Oltanui. Mamy dwa do jednego bilans, to dwie przegrane, Bayern pokonuje Barcelonę. Czy kogoś to dziwi? Chyba nie. Teraz Sporting Lizbona. No może tutaj Mbappe oraz Haaland coś podziałają. Remis, Haaland, Hjulmand i Mbappe z żółtą kartką. Ja mam takie wrażenie, że zawsze jak strzela Mbappe to... Znaczy jak strzela Haaland, to Mbappe dostaje żółtą kartkę. Nie wiem czemu tak jest. No ale może to są tylko moje... Ee, złe spostrzeżenia. Teraz Legia kontra Feyenoord. Czy może Feyenoord się uda pokonać? Też nie, no za słabi, no za słaby atak. Jeszcze mamy Haaland z golem. Więc no nie wiem, tutaj chyba musielibyśmy wszystkich najlepszych piłkarzy dać do tej Legii, no wtedy może szanse na tą Ligę Mistrzów były większe. Teraz o, jeszcze Mbappe zawieszony, jak pięknie to brzmi. Na mecz z Juventusem akurat. Przegrywamy. Haaland go z golem, no Haaland to jest zawodnik, który zawsze tą bramkę zdobędzie. Mbappe troszkę gorzej chyba mi się wydaje na tej pozycji, no chociaż no jest on nominalnym napastnikiem, też lewym skrzydłowym, no ale no jednak czegoś więcej bym tutaj wymagał. Teraz Paris Saint-Germain. Mamy cztery punkty, przypominam. No i mamy cały czas cztery. Luquinhas, Vitinha, Vitinha, Haaland, Marquinhos. No Haaland tutaj oddaje mocniej, to trzeba przyznać. Widzimy, że Real bez Mbappe też punktuje, no a w bez niego to wygra Ligę Mistrzów. Królem strzelców jest Undav.
Teraz Klub Bruż, no może tutaj jakieś przebudzenie i kolejny punkt. Kolejna porażka. Haaland, Nilsson, Vanaken. Haaland nie trafia karnego. Vanaken też jeszcze z jedną, jest jednym golem. No smutno się to ogląda. Odpadamy na miejscu którym? Na miejscu tym razem trzydziestym czwartym, czyli było jeszcze gorzej niż jest. Sturm gra znowu też nisko, no ale kto jest na pierwszym miejscu, powiedzmy. Sprawdźmy to, czy Real Madryt? Nie, Bayern Monachium, Real Madryt, Aston Villa. Hech, no co? Trzecia symulacja przed nami, no i może tam w końcu coś się więcej zadzieje. A symulacja teraz zaczynamy od meczu z Celticiem Glasgow. Legia ma złe wspomnienia z Celticiem. I tej wygry- wygrywają Kapuadi oraz Haaland z golami, więc mamy dwa do zera, więc zaczynamy pierwszy raz od trzech punktów. Zaczynamy w tym najgorszym, czwartym koszyku. Czy najgorszym to nie wiem, ale w czwartym. Więc zobaczymy. Manchester City, no zabraliśmy im Haalanda, czyli strzelać ma kto tam co prawda, ale może nam pójść... Ojeju, Bernardo, Grealish, Grealish, De Bruyne, Luquinhas, no dwoma napastnikami sobie nie wynagrodzimy raczej resztę drużyny, która, no nie oszukujmy się, do najlepszych nie należy. No ale może no. Teraz Girona kontra Legia. Chwila prawdy, czy może druga wygrana? Kolejna porażka, jeszcze Kapustka z czerwoną kartką. Wcześniej mieliśmy ile? cztery punkty, w pierwszej mieliśmy sześć. No to teraz mamy trzy, no. Jeden punkt, żeby pobić tą najgorszą. Dynamo Zagrzeb. Czy bez Kapustki pójdzie nam dobrze? Remis, cztery punkty. Kaca, Wenda, Kap, Kapuadi, Luquinhas, Petkowicz. No nikt nie jest teraz z tych naszych najlepszych piłkarzy, no ale chociaż... No czy wygląda to lepiej na początek? No podobnie do ostatniej. Wiem, jak się osta- ostatnia symulacja skończyła. Teraz y, A C Milan. No A C Milan też jest mocny w porównaniu do nas. No trzy do jednego. Haaland nie trafia karnego. Jovic, Jurgen, Jovic, Jovic. No ten z tych naszej dwójki napastników nikt nawet zbytnio nie strzela goli. Więc no. Teraz Atletico Madryt, my na miejscu dwudziestym dziewiątym. Czyli rekordowo wysokim jak na nas chyba. Remis z kolejnej Griezmann, Haaland, Jurgen, Lemar, czyli mamy pięć punktów, czyli jesteśmy teraz bliżej, żeby przebić tą magiczną barierę sześciu punktów z pierwszej symulacji. No co, no może się uda, może się nie uda. Teraz, yy... Boże, zapomniałem nazwy klubu teraz. Stuttgart, dokładnie. Stuttgart, Raider, Mittelstadt, Haaland, Demirowicz, Mbappe w końcu z golem, no ale to i tak, no jesteśmy bardzo nisko. I raczej nie zapowiada się, żebyśmy byli wyżej. Teraz <laughs> Bayern Monachium jeszcze, no to jak od Bayernu dostaniemy Bęcki, no to wiemy jak jest. Wygrywamy z Bayernem, Haaland z golem, no czy jak z Bayernem się udaje wygrać i mamy już chyba osiem punktów. Mamy osiem punktów, jeszcze pokonujemy Bayern Monachium.
I teraz gramy z P S G już w tej fazie chyba, tak mi się wydaje, tej, no, gramy teraz te play-offy z Paris Saint-Germain akurat nam wylosowało. Więc ciekawie, na dwudziestym czwartym miejscu, więc dwanaście miejsc przed nami. Jeszcze Atletico skończyliśmy, no a z P S G to wydaje mi się, że no, różnie może to wyglądać. Pierwszy mecz, remis trzy do trzech, Dembele, Mbappe, Kolo Muani, Jurgen, Kolo Muani, Jurgen. Więc w pierwszym meczu remis, no i tutaj musimy wygrać, jeżeli chcemy grać dalej w tej Lidze Mistrzów. No ale czy to jest dla nas możliwe, czy to nie są zbyt wysokie progi? Mecz w Paryżu i wszystko się teraz okaże. Wygrywamy po rzutach karnych. Kapustka nie trafia Kolo Muani tylko, tak? Nie trafia jeszcze Kunu, Nuno Mendes, Szelka, Marquinhos, Vinag-, Vinagre, Vitinha, Barcola z czerwoną kartką. Bramki strzelał nikt, bo było zero do zera. No i udaje nam się od, odstrzelić Paris Saint-Germain. Więc wygląda to naprawdę ciekawie. No i gramy dalej, czyli mamy playoffy i czy jakaś znowu ciężka drużyna, jakieś Manchester City, Liverpool tym razem. Więc teraz się zaczyna gra, trzecia symulacja była tą proroczą. Pierwszy mecz z Liverpoolem, dwa do jednego, a wygrywamy Diego Jota, Mbappe oraz Jurgen Szoboszlai, czerwona kartka, czyli bez kluczowego zawodnika w następnym meczu. Czy my teraz chcemy oficjalnie wejść do jakiegoś, to jest ćwierćfinał chyba? Nie mam pojęcia, albo no nie wiem. W pierwszym meczu wygraliśmy, ale w drugim przegrywamy. Jędrzejczyk, Luis Diaz, Salah, Luis Diaz, więc no w Liverpoolu nie poszło nam tak dobrze. No i żegnamy się, no chociaż daliśmy naprawdę ciekawe spotkania i tak summa summarum, no można powiedzieć, że kończymy w jednej ósmej w ćwierćfinale, jednej czwartej tutaj nie ma, nie, w jednej ósmej, jedna czwarta to jest ćwierćfinał. No niestety się nie udaje, no mieliśmy dwie wygrane, dwie, dwa remisy, cztery porażki, no nie jest to jakiś dobry wynik. No i podsumowując, no z Mbappé i Haalandem wcale łatwiej by nie było, chociaż są jakieś większe tej możliwości. Czy zaskoczyli mnie oni jakoś mocno? No nie. Spodziewałem się czegoś większego, no ale wiemy, w dwóch symulacjach nawet nie udało nam się tej ligi opuścić, tylko spadaliśmy, w drugiej poszło nam troszkę lepiej, wyeliminowaliśmy P S G, no ale to cały czas nie jest to, na co oczywiście liczymy, więc no takie są wnioski, więc ja wam oczywiście bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, jeśli tak to zostawcie łapkę w górę, no i słyszymy się w kolejnych odcinkach na kanale, do usłyszenia i cześć!